Słuchajcie, jednak zdecydowałem się poluzować ten pasek. Być może faktycznie jest za bardzo napięty, żeby się tutaj nic nie stało. Internet, słuchajcie, jednak ma moc. Tam kolega mi napisał w komentarzu, że powinien mieć pasek około 2 cm luzu. Może się coś stać z kołami pasowymi, z chłodnicą, dlatego wolę nie ryzykować. Jeszcze trochę poluzuję ten pasek. Słuchajcie, chmury idą. Mam nadzieję, że mi się uda wykosić to, co miałem wczoraj wykosić. Tylko wczoraj było tak duszno, że słuchajcie, za nie mogłem, już nie dałem rady. Pomalowałem tylko te łaty pod ule. No i tyle, słuchajcie, nie przedłużam. Biorę się do pracy, nie wiadomo jak z pogodą. Zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, teraz jest luźniejszy. Tak ze 2 cm wydaje mi się już chodzi. Także powinno być chyba ok. No, wczoraj trochę traktor przemyłem. Od razu inaczej wygląda. Muszę go tu jeszcze doczyścić, bo powiem wam, tutaj taka warstwa się nazbierała, że nie szło tego nawet kerczerem zmyć. No. Dobra. Słuchajcie, zapraszam do oglądania. Podpinam kosiarkę i działamy. No słuchajcie, mało brakło. Traktorem wjechałem przodem, się nie zmieści z kosiarką. No, chciałem wykosić przed burzą. Niestety się nie udało, tak jak tej kurze. Ale mam nadzieję, słuchajcie, że już nie będzie padać. Tam widzę, się rozpogadza. Że już nie będzie padać i za jakieś, nie wiem, parę godzin będzie dało się wjechać i wykosić. Zobaczymy w ogóle, co tam słychać u pszczół. Przyszło, powiem wam, takie oberwanie chmury. Trochę popadało i zniszczyło moje plany odnośnie koszenia. Pszczoły latają, nie przejmują się niczym. No. Dobra, słuchajcie, no ja się włączę, jak będę coś działał. Nie wiem, może pójdę coś teraz przygotować, jakieś zioła dla pszczół na później. Czy tam na jutro.
Także słuchajcie, zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, drugie podejście. Idę otworzyć bramę, rozłączyć pastucha. Mam nadzieję, że już nie będzie padać i że ta trawa jest na tyle sucha, że uda mi się już wykosić. Myślę, że nie powinno być z tym problemu. Kosiarka bijakowa idzie jak wściekła. Muszę też niedługo pastucha obkosić. No, nawet, że teraz go podładowało. Dobra, pastuch wyłączony. Otwieram bramę i słuchajcie, ścieżkę będę kosił, no i miejsce pod ule. Zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, wiatr wieje. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek słychać. Nie zbiera za dokładnie, przez to, że jest jeszcze trawa mokra. No ale słuchajcie, no później mam imprezę, nie mam już no, tyle czasu po prostu, żeby czekać, aż to wyschnie. A kto wie, czy nie będzie znowu później padać. Dlatego no wjeżdżam w mokrą trawę, robię tutaj porządek. Trochę dziwnie to zabrzmiało, ale dobra. No, w każdym razie ścieżkę muszę wykosić. Tutaj robię porządek pod ule. Wziąłem sobie kapelusz. Mogą pszczoły mnie tam atakować. No i co? No i na dniach będzie trzeba stawiać następną rajkę. Słuchajcie, tu wygląda, że wszystko ok, kręci się, nowy paseczek jak widać. No, zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, nie idzie to najgorzej. Co prawda jeszcze ta trawa, te rośliny tutaj nie wyschły. No ale co poradzić, jak robota, słuchajcie, goni. Pszczoły latają pomimo złej pogody, wiatr bardzo wieje i je, słuchajcie, trochę znosi, dlatego sobie wziąłem kapelusz i przynajmniej w spokoju mogłem wykosić. Nie obawiałem się, że dostanę gdzieś pod oko. Oczywiście jestem w podkoszulku i w spodenkach, bo jest jeszcze dosyć duszno dzisiaj, pomimo tego, że padał deszcz. No i słuchajcie, łaty przygotowane. Następny rząd będzie tutaj. Może jak się uda, to jeszcze dzisiaj, a jak nie, no to w poniedziałek albo jutro.
O, bo już mnie atakują, idę stąd. Idę, bo mnie zaczęły atakować. Słuchajcie, tutaj po drugiej stronie też muszę wykosić. I najprawdopodobniej facelię wysieję. Chociaż jeszcze to przemyślę. Ale raczej facelia tutaj będzie. No dobra, nie będę już tutaj nic kręcił, bo słuchajcie, strasznie wieje, żeby cokolwiek w ogóle z tego materiału było. Dogram jakieś zakończenie później, jak odstawię traktor. No i tak, słuchajcie, drugi rządek postawiony. Tak jak mówiłem, niestety tutaj musiałem się posiłkować plastikowymi dennicami. Zabrakło mi czasu, żeby zrobić z drewna. Słuchajcie, rydel, poziomica i staram się w miarę tu jakiś poziom zachować, bo tutaj chociażby to pole, jak sami widzicie, tutaj musiałem jeden bloczek dać więcej. No wszystko schodzi tutaj, słuchajcie, w dół. Tam jest, jak widać, górka. No staram się chociaż tak mniej więcej złapać ten poziom, żeby się tutaj te ule nie przewracały. Tam muszę dorobić jeszcze dwa daszki. I słuchajcie, tutaj są przygotowania. Tutaj są przygotowania. Co to mi tu nie siadło? Dobra, teraz siadło. Tutaj są przygotowane ule pod Buckfasta Medę. Słuchajcie, na daszki nie zwracajcie uwagi na wykonanie. Nie chciałem ciąć blachy, po prostu ją zaginam. No trochę z tym jest fuszerka. Najlepiej, aby wszystko wychodziło w ten sposób. No ale to robię dla siebie, także zbytnio mi nie zależy. A nie chciałem jej po prostu ciąć, bo to jest bardzo cieniutka blacha, ona się później rozwarstwia. Dlatego wolałem ją pozaginać. Tak mi się wydaje, będzie lepiej. Zresztą słuchajcie, wszystko robię metodą prób i błędów. Zobaczymy, jak to wyjdzie w trakcie użytkowania, czyli tam po paru latach, co się z tym będzie działo. Na chwilę obecną wygląda to tak. No mam nadzieję, że się sprawdzi przez te kilkanaście, a może i kilkadziesiąt lat. Słuchajcie, rzędy będę stawiał w ten sposób, żeby można śmiało wjechać tutaj samochodem osobowym z przyczepą, bo tu jednak jest kawałek od domu. No i słuchajcie, nosić czy jeździć taczką z tymi miodniami, no to jest, wiecie, no człowiek by się tutaj zajechał.
Nie wyobrażam sobie jeszcze przy jakichś tam większych upałach wozić tutaj staczką te 200-300 metrów. Dlatego jeszcze muszę dokupić przyczepę. No i słuchajcie, myślę, że na przyszły rok zrobię taką pasiekę, jak chciałem zrobić na początku. No idzie mi to trochę opornie, ale jak sami wiecie, ciężko jest czasami pogodzić niektóre rzeczy. Pracę, załóżmy pracę w polu, plus pszczoły. Muszę się tu trochę schować, bo kurczę, powiem wam, że bardzo wieje. No i co? No i słuchajcie, muszę jeszcze tutaj jakiś nadzór mieć nad tą pasieką. Na pewno kamery będą. Być może jakaś fotopułapka. No i jeszcze ten Control B, czy jak to się nazywa tam. Na pewno też będzie. Nie będę mówił gdzie, jak to będę montował. No ale wiecie jak jest. Co ja tutaj dużo będę, słuchajcie, mówił na ten temat. Lepiej chuchać na zimne i się od razu zabezpieczyć. No ja, słuchajcie, tradycyjnie zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Ja się już będę żegnał z wami. Nie wiem, czy dzisiaj, chyba już nie będę stawiał, najwyżej sobie bloczki jeszcze przywiozę. Ewentualnie może pójdę coś przy tych daszkach podubać. Także na dzisiaj to będzie tyle pracy. Trzymajcie się, cześć, hej.